Do siódmego roku życia.
Ponieważ w innym przypadku pani rodzice czy dzieci nie będą miały renty emerytur. Jeżeli, jeżeli chcemy, różne rządy, i, i prawicowe, A W S, różne rządy, i prawicowe, i liberalne.
A kto do tego doprowadził? No, ale nie, to kto do tego doprowadził? To znaczy, a niech mi pan powie po kolei.
Ja, ja proponuję, proszę pana, zmianę, która spowoduje, że pan nie będzie musiał pracować do siódmego roku życia.
Pan nie może zadbać o normalnych ludzi, a pan stara się zadbać o innych?
My proponujemy, my proponujemy, ale czy pan mi pozwoli skończyć?
A proszę pana, pan się połączył. No ale ja jeszcze nie dokończyłem, bo pan mi cały czas przerywa.
Ale proszę pana, no, rozmowa polega na tym, że pan zadaje pytanie, ja odpowiadam.
Ale
Ja nie jątrzę, to pan jątrzy.
pan mi nie pozwala dokończyć, bo pan cały czas mi przerywa.
Ale, ale proszę pana, czterdzieści lat pracy proponujemy. Od którego roku życia pan pracuje?
Proszę pana, proszę pana, ja po
Ja nie pracuję w ogóle.
Szkoda, szkoda.
różnych spotkaniach, proszę pana, jeżdżę.
Ale, ale jak szkoda? No a pan pracuje?
Ale my... A, tak, ale co my proponujemy?
A gdzie pan pracuje?
Zaraz panu powiem. Ale co my pro...
W Sejmie bierze pan dwanaście tysięcy miesięcznie.
Nie, proszę pana.
I co pan zrobił?
Po raz trzeci zrezygnowałem z diety. Tym się różni od Kaczyńskiego, który co za każdym razem bierze dietę.
Serio? Tak? Ale na partię pan brał pieniądze, a na początku pan mówił, że pan nie będzie brał pieniędzy.
No takie są fakty. A Kaczyński nie bierze pieniędzy.
Ale ja nie, ja nie jestem tu u Kaczyńskiego, jestem u pana.
A nie zarobił pan.
Tak, zarobiłem wcześniej, dlatego nie muszę zarabiać.
Co mi ale...
Proszę pana, czy, mo
Jest pan człowiekiem zamożnym.
Ja do polityki dokładam, tym się różnię od Kaczyńskiego, od wielu
czy mogę ja coś powiedzieć?
A proszę mi powiedzieć, a
innych polityków, że dokładam do
Jest pan
proszę mi powiedzieć,
polityki.
człowiekiem zamożnym.
proszę,
Proszę pana, mogę,
Jest pan.
ale proszę mi...
mogę ja coś powiedzieć?
Może pan, niech pan już dużo powiedział.
Proszę pana, jest taka sprawa, ja jeżdżę po wielu spotkaniach i pytają się, skąd pan jest, z Lublina.
No. Niech pan mówi.
To wy jesteście z tego miasta, gdzie tego macie Palikota? O tak mi ludzie mówią.
No.
No wstydzimy się, proszę pana, za pana.
No. Ale wie pan co, niech pan przyjdzie na Stare Miasto.
Wstydzimy się, proszę pana, za pana.
Przyjmie pan zaproszenie ode mnie?
Nie przyjmie, proszę pana, nie przyjmie, proszę pana.
A dlaczego? Ale niech pan przyjdzie na Stare Miasto, ja panu pokażę,
Ale, ale, ale my się,
Jest to prawda,
jak, ale sekundę,
ale proszę
panie Palikot?
jak setki ludzi z całej Polski zatrzymują się przed moim domem i mówią tak, no tu mieszka Palikot, człowiek, który rozsławia Lublin.
pana, my się... Pana, ale pan, pan, pan nam hańbę przynosi.
Ale to już się chyba
Panie
Nasz,
Nie,
Palikot, panie
naszemu Lublinowi przynosi
hańbę to, hańbę to
Palikot, jest to
pan hańbę.
nam przynosi to, że jesteśmy
prawda?
Proszę pana, proszę
Panie Palikot,
zacofani, że nie mamy fabryk, że nie mamy miejsc pracy
pana.
panie pośle, panie pośle, jest to prawda, że pan dom w Chełmie?
odpowiednich, że ludzie mało zarabiają, to jest hańba, proszę pana. Nie.
Nie ma pana domu. A jest to prawda, że pan, że wy, y, ludzie
Nie ma.
Ale
sławni i wykształceni wyremontowali panu dom?
Proszę pana.
Nie, sam go wyremontowałem.
Nie, nie, ale niech, nie, ale niech mi pan nie przerywa.
a po co pan chodzi po
Tu w Lublinie.
Nie, nie, mi nie chodzi.
kurie biskupie?
A dlaczego nie?
Nawet komuniści tego nie robili.
Ale co to za problem?
Nawet komuniści nie byli tacy
A czemu się Kościół boi rozmowy?
Ale czemu pan...
głupi i nie krzyczeli, że biskupi mają brzuchy.
A czemu Kościół się boi rozmowy?
A pan, a pan chodził i nawet komuniści tego nie robili.
Mają płacić podatki. Będą płacić podatki. Tak jak w Niemczech i we Francji.
A pan chodził, nie? A pan chodził trochę.
Wszędzie będą płacić księża podatki.
A pan chodził.
Płacą w Niemczech, we Francji. Polska kiedyś będzie nowoczesnym krajem.
Ale proszę mi odpowiedzieć na
Ma, wie pan co, co panu powiem?
Księża będą pomagali ludziom, bo Kościół jest potrzebny, ale Kościół pomagający.
pytanie. Ale proszę mi powiedzieć, proszę.